To ja bym się nie spodziewał, że ja będę musiał zostać prawnikiem. Pod ostatnim odcinkiem ten komentarz wygrał, także gratuluję. Powiem wam, że wcale nie było tak łatwo otworzyć tą kancelarię, a do tego znaleźć jeszcze jakieś biuro, ale ostatecznie się udało. Ale zanim wam go pokażę, to trzeba by coś ubrać najpierw, jakąś stylóweczkę dobrą. Chyba dobrze, co? Klienci muszą czuć, że jestem profesjonalistą. No to teraz niech każdy z was zostawi łapkę w górę pod tym filmem i robimy zabawę tak jak w przedostatnim odcinku, czyli napiszcie w komentarzu, jaka praca ma być kolejna i komentarz z największą ilością lajków wygrywa. A ja ruszam pokazać wam siedzibę mojej kancelarii. Lokal, w którym znajduje się moja kancelaria, to dawna już biblioteka. Historia z panią bibliotekarką, zanim opuściła ten lokal, była bardzo ciekawa. Zresztą zobaczcie sami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dostałem pozwolenie na prowadzenie kancelarii w tym lokalu od dnia dzisiejszego.
Przepraszam najmocniej, to jutro mam się stąd wynieść. Pomyliło mi się.
Spokojnie, nic się nie stało. Poczekam.
A czemu pan nie chce dalej prowadzić tej biblioteki, tylko wymyśla jakąś kancelarię?
Ale co pani taka nerwowa jest?
Nikt już nie czyta książek.